Jakaś przykrość, nawet nieduża, pech, przypadek, zły losu traf, innych ludzi od razu wkurza, wciąga niby bagnisty staw. Zaś gdy mną zły los zakolebie, chcąc mnie wprawić w psychiczny niż, to ja wszystko to biorę w siebie, a na zewnątrz marmur i spisz, w środku wulkany na Filipinach, co udaje tylko, że śpi, a na zewnątrz ironia kpina, lekkie ramion wzruszenia i krok do domu kieruje prędki i gdy z nerwów trafia mnie szlak, ściany mojej skromnej kuchenki są cichymi świadkami, jak marcheweczkę ciach, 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 pietruszeczkę ciach, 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 porek i selerek trach. Siekam i nastawiam gaz na full, rosołeczek ból, ból, ból. A ja siadam jak ten król. Czekam, śmietaneczka tak, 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 zasmażeczka co za smak, kiełbaseczka sucha jak wiórek. Tak gotuję sobie przez dłuższy czas, aż gotów jest najwspanialszy lek na stres. Żurek, żurek. Aż się nasze życie ponure odmieniło tak nagle, że nie musiałem uciekać w żurek, chociaż nerwy wciąż żarły mnie. No. Rok osiemdziesiąty dziewiąty, czerwiec, radość i w oczach blask i nadziei promyczek złoty, że się zaczął wspaniały czas. A po chwili po twarz obmowa w polskim piekle ślina i żółć, a kto z kotła wychyli głowę, zaraz inni ściągną go w dół. I gazeta leci mi z ręki i nerwowy trafia mnie szlak i znów ściany mojej kuchenki są cichymi świadkami, jak marcheweczkę ciach, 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 pietruszeczkę ciach, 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 porek i selerek trach. Siekam i nastawiam gaz na full, rosołeczek ból, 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 a ja siadam jak ten król. Czekam, śmietaneczka, tak, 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 zasmażeczka, co za smak, kiełbaseczka jest sucha jak wiórek. Tak gotuję sobie przez dłuższy czas, aż gotów jest najwspanialszy lek na stres. Żurek, żurek. Tu wam dodam na wspomnij strunie myśl niegłupią, która tak brzmi, że ten żurek przeciw komunie jakby lepiej smakował mi. Dziś mój żurek i to mnie smuci, nie bulgocze jak złoty sen. Jakich przypraw bym nie dorzucił, to smak psia krew jakiś nie ten. I tak marzę, by w swoim domu wreszcie życie normalne wieść. Nie jeść przeciw czemuś czy komuś, a po prostu zwyczajnie jeść. Tu Tadeusz ściska się z Lechem, tam Umilko pretensisto, jest w porządku, mądrze, jest w dechę. A ja wtedy co robię, co? Marcheweczkę, ciach, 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 pietruszeczkę, ciach, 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 porek.